W auli Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden w Kłodzku odbyła się konferencja dla dyrektorów szkół, doradców zawodowych i pracodawców dotycząca kształcenia zawodowego w powiecie kłodzkim. Jednym z założeń konferencji było nawiązanie współpracy pomiędzy szkołami ponadgimnazjalnymi a pracodawcami w celu kształcenia adekwatnego do potrzeb rynku pracy.
To dla nas bardzo cenna jest informacja, że mamy gdzie kierować młodzież na praktyki, że nie trzeba szukać miejsc praktyk poza granicami powiatu kłodzkiego, że jest u nas bardzo dużo pracodawców, o których no, na chwilę obecną nie wiemy dużo, a którzy mają duże zapotrzebowanie na stażystów.
Pierwszą część konferencji poprowadzili Jacek Szczepański oraz Mariusz Bieszke, którzy poruszali tematy związane między innymi z egzaminem maturalnym.
Oprócz egzaminów zawodowych są również egzaminy maturalne, które stanowią w jakiś sposób przepustkę do tego, żeby zdobyć to wykształcenie zawodowe na jeszcze wyższym szczeblu, uzyskując tytuł licencjata, tak, czy inżyniera.
Druga część konferencji poświęcona była pracodawcom działającym na lokalnym rynku pracy, między innymi w branży spożywczej, meblarskiej, metalowej czy tworzyw sztucznych.
Dzisiejsza konferencja będzie dla mnie bardzo ważna, jak myślę również dla wszystkich pracodawców w naszym rejonie, z jednego ważnego powodu. Mamy ciągłe braki z wykwalifikowanym personelem i od lat niestety nic się w tym temacie nie zmienia. Także ja osobiście liczę na dużą współpracę, pomoc i wsparcie z wszystkich osób, które tutaj dzisiaj są, zarówno dyrektorów szkoły, jak i strefy.
Dla Leroy Merlin w strategii głównym celem jest człowiek. I człowiek i rozwój poprzez człowieka firmy prowadzi do tego, że tak uczestniczymy w takich spotkaniach. Dla, nie, dla nas ludzie są bardzo ważni i to, żeby ich rozwijać i pracować z nimi na bieżąco, daje nam możliwość rozwoju firmy.
Państwo jako firma współpracujecie z Zespołem Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden w Kłodzku?
Tak, pracuję, współpracujemy od około dwóch lat. Nawiązaliśmy współpracę na kilku poziomach, między innymi w kontekście klasy, którą sponsorujemy w aspekcie szkoleń, a także pomocy takiej typowo materialnej w możliwości wykończenia budynku, wyremontowania budynku.
Reprezentuję cech rzemiosł różnych w Kłodzku, który zrzesza e, pracodawców ziemi kłodzkiej. A generalnie cieszymy się, że zostaliśmy zaproszeni przez e, podmioty, które organizują e, konferencję. Głównie cieszymy się ze szkół, ponieważ jak, e, nasz cech w Kłodzku e, zrzesza wie, bardzo wielu pracodawców, rzemieślników, a dzisiaj rozmawiamy o przedmiotach zawodowych, więc będziemy mogli dzisiaj tutaj pozyskać i podpowiedzieć szkołom, E, że mamy wielu pracodawców, którzy mają dla nich praktykantów.
Wszyscy zgodzili się z tym, że ranga szkolnictwa zawodowego stale rośnie, a uczniowie coraz częściej dokonują wyboru szkoły dającej konkretny zawód. Jednak aby na rynek pracy trafiali fachowcy o umiejętnościach i profesjach, na które jest zapotrzebowanie na lokalnym rynku pracy, konieczne jest zaangażowanie pracodawców w proces kształcenia przyszłych pracowników.